Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem DK, a to jest taki odcinek informacyjny. Chciałbym powiedzieć też coś o sobie, coś o moim kanale, co będę robił, bo do końca się nie przedstawiłem tak dokładnie, <clears throat> tylko od razu pojechałem z let's playem. To tak, konto założyłem 30 listopada 2011 roku, a Let's Play pierwszy ukazał się gdzieś na początku grudnia. To była to gra Tony Hawk American Wasteland, jak widzicie, możecie zobaczyć. Teraz już robię drugiego Let's Playa. <clears throat> Chociaż na razie zrobię tylko jedną misję, bo jak możecie zobaczyć w pierwszym odcinku z tego Let's Playa Zeusa, jest tam parę misji. Zrobię tylko jedną misję, Zeus i Europa, a następne planuję zrobić już na nowym komputerze, bo planuję, przymierzam się do kupna nowego komputera, na którym będę mógł nagrywać bardziej profesjonalnie niż do tej pory, ale to jeszcze nie wiem. Tak, i wrzucę te odcinki z Zeusa do końca. I tak, też będę wrzucał <clears throat> odcinki z parkura. Znaczy nie odcinki, tylko takie filmiki, które planuję tworzyć, nagrywać, bo razem z kolegą i paru innymi kolegami też uprawiamy ten parkour i planujemy, znaczy ja planuję jakieś tam filmiki robić, wrzucać. No to tyle. I <clears throat> one, to teraz ostatnio wrzuciłem ostatnio jeden odcinek, jeden filmik, kurde. I nie wiem, kiedy się pojawi następny, dopiero jak będzie cieplej, bo na razie jest zima i za oknem też jest śnieg. A w taką pogodę to nie za bardzo się da skakać, chociaż jak ktoś lubi, to sobie poskacze. <clears throat> Tak. To chyba było na tyle. Jeszcze mam zamiar zrobić coś jednego, jeszcze jedną serię, ale na razie wam nie będę zdradzał, bo nie wiem, czy jeszcze mi wyjdzie, jakby co. To tak, to ja będę robił let's playe i te filmiki z parkura i z jeszcze jednej rzeczy, której wam nie powiem na razie. Ale to chyba by było na tyle.
Tak, to na tyle by było. Dobra, no to <clears throat> komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, mówcie, wyrażajcie swoje opinie. Ja jestem DK, a to był odcinek informacyjny. Cześć i do zobaczenia.